Witam Państwa. Dzisiaj pokażę, jak pracować w programie Stitch Era Universal za pomocą siatki i przyciągania do siatki. Żeby pracować na siatce, teraz mamy tu włączone tylko taką malutkie punkty. Dla mnie troszeczkę są słabo widoczne, więc ja wolę mieć tą siateczkę bardziej jak gdyby widoczną. Wchodzimy tutaj w opcję ustawienia siatki. Wybieram sobie linię czerwoną. Tutaj zmieniam z punktu, tu mamy do wyboru punkt, krzyżyk, linię przerywaną. Ja chcę linię i akceptuję. Możemy dodatkowo dołożyć sobie taką siatkę pomocniczą jeszcze. Wchodzimy, to jest taka subsiatka, tu zaznaczymy sobie ją na przykład niebieskim kolorem i tu mamy podział tej wielkości na ileś elementów. Ja sobie tutaj zrobię na przykład na 4. Tak, i mamy 4 długości tutaj od punktu do punktu. <clears throat> Jak teraz możemy pracować? Wchodzimy na, znaczy się tutaj wyłączę tylko na z tego tutaj na razie tą funkcję uchwyt kąt, bo chcę pokazać na razie podstawę jak jest, czyli jeżeli mamy to wszystko wyłączone, zaczynamy rysować, możemy sobie w dowolnym punkcie naszą linię prowadzić. Tu już nie ma jak gdyby zależności, jak chcemy, rysujemy. Tak? Nic nas nie przyciąga do siatki. Teraz wchodzimy na widok i zaczniemy tutaj do przyciągania do siateczki. W momencie, kiedy mamy przyciąganie do siatki, punkty zawsze nam się na skrzyżowaniu tej siatki tutaj jak gdyby znajdują. On sam, ja nie muszę celować, tylko on zawsze znajduje połączenie tej siateczki. Dzięki temu mogę sobie tutaj jakieś elementy geometryczne równo rysować. To jest jeden element. Możemy też zaznaczyć, zmienimy sobie tutaj kolor i odznaczymy do siatki, ale zaznaczymy tylko proste kąty. I teraz jeżeli sobie zaznaczę jakiś punkt, to zawsze program będzie nam następny punkt generował pod kątem prostym, tak? Więc możemy sobie rysować tylko bryły pod kątem prostym. Możemy też zaznaczyć dwie funkcje na raz, czyli do siatki i prostokąty. Wtedy nam przyczepia się do punktu do siatki i znowuż możemy rysować tylko kąty proste. Możemy też jeszcze rysować tutaj kąty.
Teraz tak, wielkość tego kąta jest określona w programie. Teraz mamy ustawione na 15 stopni i będzie się nam przyczepiać do siatki tutaj. Możemy tą siatkę odznaczyć i teraz już dowolnie, ale dzieli nam ten kąt na 15 stopni od linii, tak? Czyli tak mamy narysowane. Możemy sobie tutaj to dowolnie o 15, czyli 15, 30, 45. Możemy też wyjść i zmienić to w ustawieniach. W ustawieniach ta wartość jest tutaj, to jest podane na przykład 15, ja sobie zmienię teraz na 30 i jeżeli znowuż zaznaczę do siatki, no to nam tu ładnie dzieli na 30. Tyle fajne, że możemy sobie wtedy ładnie, równo, nie trzeba celować, tylko ten kąt zawsze nam się generuje sam. Jeszcze mamy taką funkcję jak do gorącego punktu. Jest to troszeczkę dziwnie nazwane, ale chodzi o to, że jeżeli ją mamy zaznaczoną, to w momencie, kiedy rysujemy naszą ścieżkę, to następny punkt zaznacza nam połączenie z innym elementem. Przyciąga jak gdyby do innego elementu i to jak gdyby do węzłów tych elementów zaznacza środek. No tu mamy środek linii podziału tych elementów, wierzchołek, koniec chyba, ale generalnie tak, dzieli nam te elementy na połowę i wtedy nam się te łączenia jak gdyby <clears throat> po połowie ładnie dzieli. I teraz jeszcze co ważne, zawsze możemy tę funkcję wyłączać sobie, wchodząc tylko na widok i zwolni. I wtedy jeżeli zwolnimy, to już rysujemy sobie z powrotem luźno.